No ubrałam się nie za dziewięćset złotych, za czterysta pięćdziesiąt złotych ubrałam się wczoraj.
Nawet, da się.
Da się, da się, ale czy ja nigdy nie uważałam, że moda to jest tylko i wyłącznie kwestia pieniędzy, to jest kwestia pomysłu i koncepcji. Ja bardzo też sobie cenię i dużo wykorzystuję w swoich stylizacjach, na przykład rzeczy vintage, tak, szczególnie biżuterię. Więc jakby to, to nie jest dla mnie problem. Natomiast mimo, że są te stylizacje za czterysta pięćdziesiąt złotych czy za trzysta pięćdziesiąt złotych, to one są szalone. Chcę to podkreślić, że one są nadal takie szalone jak ja.
Y, Bo wiesz, w poprzednim sezonie to był no- największy hit, że dziewięćset złotych to jest mało pieniążków, czyli to nie jest mało pieniążków i się można za to spokojnie ubrać.
To nie jest mało pieniędzy, e, a nie pieniążków. Nie jest to mało pieniędzy.
Cytuję, cytuję klasyka.
Wiem, klasykarz. Myślę, że Sara jest otwartą i odważną dziewczyną, że po prostu powiedziała to, co myśli. Zresztą trochę to było wycięte z kontekstu, trzeba by było całą tę wypowiedź mieć. Nie, że jej bronię, ale, ale coś czasami się zdarza, że jest wycięte z kontekstu i okazuje się, że jakieś bzdury wychodzą z naszych ust. Yy, więc to, nie jest to mało pieniędzy. Uważam, że za te czterysta pięćdziesiąt złotych, czy nawet trzysta pięćdziesiąt złotych można się interesująco ubrać. Zresztą namawiam do oglądania programu, że ja daję radę.
Y, No właśnie, jeszcze wspomniałaś o y, Sarze. Czy widziałaś odcinki? Na pewno widziałaś odcinki z jej udziałem i
Nie oglądałam programów z jej udziałem, ponieważ chciałam włożyć w ten program siebie, nie sugerować się niczym ani nikim. E, Trudno jest zawsze brać program po kimś, tak, bo będą porównania. Natomiast no, ja wkładam jakby siebie taką, jaka, jaką jestem na co dzień, bo też zajmuję się doradzaniem indywidualnym klientkom, dlatego jestem taka, jaka jestem. No, włączyła się tylko kamera, czerwona lampka.